Przestałem pomagać koledze z matematyki po tym, co mi zrobił. Od początku liceum Kamil był moim przyjacielem. Znaliśmy się od podstawówki, graliśmy w te same gry, śmialiśmy się z tych samych głupot. Był tylko jeden problem. Kompletnie nie ogarniał matematyki. Przed każdym sprawdzianem dostawał białej gorączki, więc zacząłem mu pomagać. Najpierw tłumaczyłem zadania po szkole, potem wysyłałem mu rozwiązania, gdy nie rozumiał. W końcu, przed ważnym testem poprosił: stary, podrzuć mi odpowiedzi. Tylko tym razem. Nie chciałem, ale uległem. Wysłałem mu wiadomość z wynikami. Myślałem, że to koniec. Następnego dnia nauczycielka wezwała mnie po lekcjach. Na biurku leżały wydrukowane wiadomości. Moje i Kamila. Wiesz, że to jest oszustwo? Zapytała zimno. Kamil zamiast przyznać się, że to on mnie prosił, powiedział, że to ja namówiłem go na ściąganie, że chciałem się pochwalić, że znam odpowiedzi. On zawsze tak robi. Dodał, patrząc mi prosto w oczy. Dla zabawy. Nauczycielka była wściekła. Dostałem naganę, a moje oceny z zachowania poleciały na dno. Kamil wyszedł z tego bez szwanku. Gdy wracaliśmy do domu, próbował się tłumaczyć. No co, musiałem coś wymyślić. Nie mogłem wylecieć z klasy. Nie odpowiedziałem. Od tamtej pory przestałem odbierać jego telefony. Minął rok. W zeszłym tygodniu przyszedł do mnie przed szkołą. Słuchaj, wiesz, że matura z matmy się zbliża? Możesz mi jeszcze raz wytłumaczyć te zadania? Tym razem odpowiedź była prosta. Nie. Odwrócił się i poszedł szukać innego frajera.